Dzień dobry, zapraszam na pierwszy odcinek cyklu Uczymy się razem. Geografia do klasy szóstej. Temat: Kształt Ziemi, siatka geograficzna i kartograficzna. Kształt Ziemi. Wyobrażenia o kształcie Ziemi zmieniały się wraz z rozwojem nauki i cywilizacji. Początkowo były one zupełnie fantastyczne. W świecie starożytnym długo utrzymywało się przekonanie, że Ziemia jest wyspą w kształcie dysku pływającą po bezkresnym oceanie. Byli jednak i tacy, Pitagoras z Samos, VI wiek przed naszą erą, którzy twierdzili, że planeta, na której żyjemy, jest kulą. Sądzili, że bogowie musieli jej nadać najdoskonalszy kształt. Pierwsze dowody na kulistość Ziemi dostarczył, obserwując m.in. zaćmienia Księżyca i widnokrąg, w IV wieku przed naszą erą grecki filozof Arystoteles. W średniowieczu zdobycze nauki greckiej poszły w zapomnienie, a ludzkość cofnęła się znowu do pierwotnych pojęć o kształcie Ziemi. Jednak począwszy od drugiej połowy XV wieku, coraz śmielej zaczęto ponownie mówić o kulistości Ziemi. Do czasów średniowiecza ludzie byli przekonani o tym, że Ziemia jest płaska, ma kształt dysku, niesiona jest przez żółwie lub słonie. Bezpośrednim i niezaprzeczalnym dowodem kulistego kształtu Ziemi okazały się współczesne obserwacje naszej planety z przestrzeni kosmicznej. W 1957 roku wystrzelono pierwszego sztucznego satelitę. Obok zdjęcie, które przedstawia Ziemię z pokładu Apollo 17. Dowody na kulistość Ziemi. Jako pierwszy pogląd o kulistości Ziemi przedstawił Pitagoras, matematyk i filozof, VI wiek przed naszą erą. Twierdził, że Ziemia jest kulą, gdyż została stworzona przez bogów, więc musi mieć idealny kształt, a taki właśnie posiada kula. Pierwsze dowody na kulistość Ziemi zebrał w IV wieku przed naszą erą, 384 rok przed naszą erą do 322 roku przed naszą erą, grecki filozof Arystoteles. Jednym z obiektów jego zainteresowania była filozofia przyrody, w tym badania wszechświata i Ziemi. Swoje poglądy opierał nie jak wcześniej Pitagoras na dogmacie religijnym, ale na własnych obserwacjach. Arystoteles przedstawił dowody na kulistość Ziemi na podstawie obserwacji statków płynących w stronę portu i zauważył, że wyłaniały się powoli zza horyzontu, a więc musiały płynąć po łuku. Arystoteles już wiedział, że zaćmienia Księżyca są spowodowane jego wejściem w obszar cienia Ziemi. Z okrągłego kształtu cienia Ziemi na Księżycu wnioskował, że Ziemia musi być kształtu kuli. Obok zdjęcia zaćmienie Księżyca, a także horyzont widoczny z brzegu morza. Wielki żeglarz Ferdynand Magellan zorganizował wyprawę, która pod jego dowództwem w latach 1519-1522 opłynęła Ziemię. Płynąc stale w kierunku zachodnim, śmiałkowie dotarli od wschodniej strony do miejsca, skąd wypłynęli, ujście rzeki Guadalquivir w Hiszpanii.
Podróż ta jednoznacznie udowodniła, że Ziemia nie jest płaska, ale jest zamkniętą sferyczną bryłą. Niestety podczas tej historycznej wyprawy zginął Ferdynand Magellan. Został zabity w 1521 roku przez mieszkańców wyspy Mactan, wchodzącej w skład Filipin, archipelagu na Oceanie Spokojnym. Na przełomie XVII i XVIII wieku angielski uczony Isaac Newton doszedł do przekonania, że Ziemia nie może być idealną kulą. Wziął pod uwagę masę Ziemi i wywnioskował, że ruch obrotowy musi powodować odkształcenia. Późniejsze pomiary potwierdziły jego tezę. Ziemia jest rzeczywiście spłaszczona w okolicach biegunów. Rozwój geodezji satelitarnej i nowoczesne techniki pomiarowe, astronomiczne, topograficzne, grawimetryczne wykazały, że Ziemia nie jest idealną kulą. Co to jest horyzont? Horyzont wyróżniamy horyzont astronomiczny, okrąg wielki na sferze niebieskiej, którego płaszczyzna jest prostopadła do osi pionu, oraz horyzont prawdziwy, okrąg będący częścią wspólną podstawy stożka o wierzchołku na wysokości oka obserwatora i powierzchni Ziemi. Horyzont prawdziwy jest obniżony względem horyzontu astronomicznego o określony kąt. Powyżej schemat przedstawiający podstawowe typy horyzontu. Geoida. Według definicji geoida to bryła, której powierzchnia w każdym miejscu jest pozioma, a więc prostopadła do kierunku działania siły ciężkości. Ujmując rzecz prościej, geoida powstaje przez przedłużenie wyobraźni powierzchni mórz i oceanów, 0 metrów nad poziomem morza, pod lądami. Figurą geometryczną najbardziej zbliżoną kształtem do Ziemi jest elipsoida obrotowa, lekko spłaszczona kula, o promieniu biegunowym krótszym o 21 km od promienia równikowego. Dokładne pomiary Ziemi wykazały, że nasza planeta nie jest idealną kulą, jest spłaszczona przy biegunach. Promień równikowy Ziemi 6378 km. Promień biegunowy wynosi 6357 km. Spłaszczenie Ziemi przy biegunie wynosi 21 km. Spłaszczenie przy biegunach jest związane z działaniem siły odśrodkowej powstającej przy obrocie Ziemi wokół własnej osi. Ziemia poszerza się w okolicach równika. Kształtem Ziemia przypomina elipsoidę obrotową, figurę powstałą przez obrót elipsy wzdłuż krótszej osi. Obok zdjęcie przedstawia ocean, elipsoidę, pion lokalny, kontynent i geoidę. Natomiast teoretyczną powierzchnię najpełniej oddającą kształt Ziemi nazwano geoidą. Geoida wyznaczona jest przez średni poziom wód oceanicznych przedłużony pod lądami. Geoida jest w każdym miejscu prostopadła do pionu, czyli do kierunku działania siły ciężkości. W rzeczywistości Ziemia ma kształt najbardziej zbliżony do geoidy, uwzględnia zróżnicowanie ukształtowania powierzchni Ziemi, czego nie uwzględnia elipsoida obrotowa. Siatka geograficzna. Najpowszechniej stosowanym modelem Ziemi jest globus w kształcie kuli. Orientację na nim ułatwiają umowne linie, dzięki którym można dokładnie zlokalizować każdy punkt na kuli ziemskiej. Linie te po narysowaniu przecinają się zawsze pod kątem prostym i tworzą tak zwaną siatkę geograficzną.
Siatka kartograficzna. Podczas sporządzania map topograficznych w bardzo dużych skalach, np. 1 do 10 tysięcy, za podstawę do obliczeń przyjmuje się elipsoidę obrotową. Natomiast opracowując mapy w małych skalach, kartografowie przyjmują założenie, że Ziemia jest kulą. Skala mapy jest tym większa, im mniejszy mianownik skali i na odwrót. Skala mapy mniejsza, mianownik większy. Określenie duża lub mała skala związane jest też z rozmiarami obiektów na mapie. Jeżeli na przykład duże miasto oznaczone jest na mapie kropką, to ta mapa ma mniejszą skalę. Jeśli zaś to samo miasto na innej mapie zajmuje pewną powierzchnię, to wówczas mamy do czynienia z mapą w większej skali. Mapy wieloskalowe wykonane w skalach większych niż 1 do 200 tysięcy. Powyżej kształt Ziemi w porównaniu z idealną elipsoidą, czyli różnica pomiędzy geoidą a elipsoidą. Skala 1 do 1000 jest większa od skali 1 do miliona. Oznacza to, że mapy w małej skali mają mało elementów, np. mapa świata na kartce A4. W dużej skali są tworzone np. mapy topograficzne. Dużo szczegółów, a przedstawiony teren jest niewielki. Przykład: mapa turystyczna w skali 1 do 75 tysięcy, duża skala, a mapa całej Polski 1 do miliona, mała skala. Bardziej szczegółowa jest mapa turystyczna. Odwzorowaniem kartograficznym nazywamy sposób przeniesienia siatki geograficznej z powierzchni odniesienia elipsoidy obrotowej na płaszczyznę mapy. Siatka kartograficzna jest tym samym układem południków i równoleżników na płaszczyźnie. Podczas tworzenia map kartografowie korzystają z tzw. odwzorowań kartograficznych, czyli różnych sposobów, metod przenoszenia informacji z bryły na płaszczyznę. Układ południków i równoleżników na płaszczyźnie mapy nazywamy siatką kartograficzną. Nie istnieje idealna siatka kartograficzna. Każda ma jakiegoś rodzaju zniekształcenia. Im większy obszar przedstawia mapa, tym większe są zniekształcenia. Największe znajdziemy na mapach obejmujących całą Ziemię. Wygląd siatki kartograficznej zależy od wykorzystanego odwzorowania kartograficznego. Południki i równoleżniki przybierają różne kształty i nie zawsze przecinają się pod kątem prostym. Obok jeden z dwóch weneckich globusów z lat 1683-1693 z muzeum w Nieborowie. Nie można przenieść obrazu z kuli na płaszczyznę bez zniekształceń. Mapę można zdefiniować jako określony matematycznie pomniejszony obraz powierzchni Ziemi na płaszczyźnie, pokazujący rozmieszczenie oraz powiązania różnorodnych obiektów i zjawisk przyrodniczych, ekonomicznych i innych w sposób zgeneralizowany za pomocą znaków umownych. Z powyższej definicji wynika, że głównymi cechami mapy są matematyczna podstawa konstrukcji, odwzorowanie kartograficzne, pomniejszenie, skala mapy, uogólnienie treści, generalizacja kartograficzna oraz zastosowanie znaków umownych. Obok ilustracja, która przedstawia mapę Ziemi. Zawiera ona linię szerokości geograficznej poziome oraz linię długości geograficznej przebiegające między biegunami. Jest to tak zwane odwzorowanie Eckerta VI.
Mapy w różnym odwzorowaniu. Odwzorowanie wiernopowierzchniowe Mulveidiego. Równoleżniki są liniami prostymi, bieguny punktami, a południki krzywymi o różnej długości. Równoleżniki i południki nie przecinają się pod kątem prostym. W tym odwzorowaniu Grenlandia jest znacznie mniejsza niż w odwzorowaniu Mercatora. Odwzorowanie wiernokątne Mercatora. Południki i równoleżniki, wszystkie tej samej długości, są liniami prostymi i przecinają się pod kątem prostym. Bieguny na globusie są punktami. W tej siatce stanowią linię długości równika. Powierzchnia lądów na obszarze okołobiegunowym, np. Grenlandii, jest nienaturalnie powiększona. Obok zdjęcie, które przedstawia topografię Ziemi, odwzorowanie wiernopowierzchniowe Mulveidiego. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne odcinki.